Dzień dobry moi drodzy, na kolejnym unboxingu Goodieboxa. Przez to, że mi się tak nałożyły te wszystkie subskrypcje, to mam wrażenie, że w tym <laughs> miesiącu jedyne co robię, to otwieram boksy. Ale jeśli chodzi o styczeń, to to już jest ostatni boks, <laughs> więc zobaczmy, co jest w środku. Wow! Co za kolory w ogóle! No myślę, że ktoś tutaj zdecydowanie bardzo chciałby już przywołać wiosnę, bo tak to właśnie wygląda. Pudełko jest niesamowicie kolorowe i w ogóle fajne połączenie kolorystyczne. I właśnie w sezonie y, wiosna-lato dwa tysiące dwudziesty szósty ten Jelly Mint ma być kolorem w ogóle takim wow, podobno będzie wszędzie, więc y, ciekawe, czy tutaj ktoś się zasugerował <laughs> trendami i prognozami y, kolorystycznymi. No ale co? Z-, idziemy do tego, co najważniejsze. Ulotki. Tu jakieś ulotki, później sobie zerkniemy, co to jest. No i zaczynamy! W pierwszej kolejności chwytam za to, co największe i za to, czego dotyczyła ulotka, a jest to e, Heat Protection dwieście pięćdziesiąt mililitrów marki Heo. Nie znam tej marki, e, więc zobaczymy sobie, co to w ogóle jest. Podejrzewam, że coś do włosów, mm, ale doczytam i już do Was wracam. To jest nic innego jak produkt chroniący nasze włosy przed temperaturą podczas stylizacji. Już rozwaliłam. <laughs> Psika się jak... O, jak ładnie pachnie w ogóle. Psika się jak e, zwykłym lakierem. Uważam, że spoko produkt. Jeśli ktoś często stylizuje włosy, ja akurat ciepłem niekoniecznie, e, ale fajna rzecz. Kolejna rzecz to olejek, którego jest sto mililitrów. I to jest, powiem Wam, e, ciekawy produkt, dlatego że to jest jakiś marka Skin and Co. I jest to e, Truffle Therapy. To mnie bardzo e, ciekawi. Jest to produkt włoskiego pochodzenia i e, jest to nic innego jak olejek, który zmywa makijaż. Więc jestem naprawdę bardzo ciekawa, co tu w ogóle robi trufla. Widzicie, jak się w ogóle e, oddziela jedno od drugiego. Zmieszamy sobie, żeby zobaczyć, czy to się połączy. Połączyło się, ale <laughs> jestem naprawdę ciekawa, czy, yy, czy tu czuć truflę. Nie, nie czuć tutaj truflami. Zdecydowanie nie czuć właściwie niczym. Może po e, wylaniu produktu na wacik e, coś poczuję i przede wszystkim po używaniu na twarzy, ale uważam ten produkt naprawdę za ciekawą rzecz. Kolejny produkt, co my tu mamy?
Okej, to są jakieś cienie do powiek, ale w ogóle w jakimś takim e, płynie. Zaraz to obczaimy, ale mega ciekawe. Fajnie, bo ja wciąż jestem w mojej erze e, <laughs> malowania powiek cieniami, więc jestem ciekawa tego wynalazku. W ogóle ciekawi mnie zawsze w takich płynnych cieniach, czy one, e, czy one, wiecie, nie odbijają się na przykład jak sobie pomalujecie, to czy się nie wycierają szybciej niż takie zwykłe. Nie miałam nigdy do czynienia z właśnie takimi płynnymi cieniami, stąd też moja zagwozdka, także jak miałyście z czymś podobnym do czynienia, to podzielcie się w komentarzach, jak to wyglądało w praktyce. No i dobra, zobaczmy te dzieło. O wow, mocny kolor. To jest kolor numer jeden. I zaraz zobaczymy, jak ten z drugiej strony. Ok, ten jest matowy, tak jak tutaj zostało napisane, a ten z drugiej strony powinien być metaliczny. Boże, co za w ogóle <laughs> ciekawy wynalazek. O wow, ten w ogóle jest coś jak eyeliner może? No chyba nawet nie widać, jaki on tutaj jest drobny, nie chcę mi wyostrzyć tego, ale taki właśnie bardzo, no jakby, jakby mógł pełnić funkcję eyelinera. No i dobra. Ej, to chyba w ogóle... Dobra, to sobie rozsmaruję, ale to chyba zaschło na tyle, że naprawdę nie jest do ruszenia. Wiem, że to tak posmarowałam byle jak, więc wygląda <laughs> dosyć mocno nieatrakcyjnie, ale o wow, ej, naprawdę tego nie da się ruszyć. Cofam moje pytanie <laughs> odnośnie tego, czy to jest trwałe, bo jeśli wszystkie działają na takiej samej zasadzie, to to jest po prostu kamień. To jest kamień, którego nie da się ruszyć. Niesamowite to jest. I ten brokatowy też. Co prawda on trochę tutaj sobie e, rozjaśnił się i gdzieś tam tylko widać właśnie takie malutkie drobinki, ale te cienie są nie do ruszenia. Ej, dowalony produkt w takim razie. <laughs> Więc teraz moje pytanie, czy wszystkie się właśnie tak zachowują, bo ja jestem w szoku. Kolejną rzeczą jest balsam od marki, nigdy nie wiem, czy dobrze to wymawiam, <laughs> więc nie będę wymawiać, przeczytajcie sobie e, sami. Jest go e, dwadzieścia pięć mililitrów i z tej serii miałam balsam do ust, e, dokładnie ten sam, i on był dosyć średni. Miał jakieś takie dziwne drobinki, że przypominał w sumie bardziej jakiś peeling, więc no był dosyć dziwny i jestem ciekawa jak ten, ponieważ ten jest balsamem uniwersalnym i można go użyć na usta, na ręce, na ciało, na co tylko tam chcemy i podobno ma to być bardzo dobrze nawilżone, więc, yy, więc spoko. No jestem ciekawa właśnie jak to będzie tutaj w tym przypadku z konsystencją, z tego względu, że właśnie w tym balsamie do ust on miał bardzo dużo takich drobinek, takich wręcz bym powiedziała nawet gruboziarnistych.
Jezu, to ledwo wychodzi w ogóle, nie mogę tego... Nie mogę tego wyciągnąć. Okej, tutaj tych drobinek nie ma, więc spoko. Wydaje mi się, że zapachu też nie ma. Znaczy taki zapach wazelinowy. No zobaczymy, jak się będzie sprawdzał. Na pewno jest bardzo tłustym produktem, co już widać po tym, jak próbowałam go um, wysunąć i, i w ogóle się to prawie nie, nie chciało udać. No i ostatni produkt to jest marka Abel Skincare London. I ja nie znam tej marki, ale wydaje mi się, że ona kosztuje dużo pieniędzy. <laughs> Jest, e, tak mi się wydaje, że gdzieś mi coś e, mignęło właśnie z tej marki i pamiętam, że to były naprawdę bardzo drogie produkty, bo zapamiętałam tą szatę graficzną. E, to jest krem, tak, to jest krem nawilżający, pięćdziesiąt mililitrów. Nie będę go tutaj na razie otwierać z tego względu, że mam jeszcze aktualnie dwa pootwierane, więc, więc ten chwilę sobie poczeka na użycie. E, no, więc taki produkt. I to już wszystkie produkty, jakie były w styczniowym Goodieboxie. Mamy tutaj pięć naprawdę bardzo fajnych produktów i pięć, wiecie, nie miniaturek, tylko naprawdę rzeczywistych rozmiarów produkty, z czego bardzo się cieszę. <laughs> Żaden z tych produktów nie jest testerem ani, ani miniaturką, więc naprawdę uważam ten box za bardzo, bardzo fajny. Możecie dać znać, jak Wam się podoba, czy któryś z tych kosmetyków już używałyście. A ja zapraszam Was na dalszą część filmu, czyli denko. Jakoś mi się ostatnio bardzo szybko wszystko kończy, więc e, zbiera mi się denko regularnie. Także co, no dzisiaj mam dla Was też pięć produktów i zaczniemy sobie może od produktu od marki, która była również w tym goodieboxie, bo chyba ze dwa goodieboxy temu mieliśmy taki płyn micelarny właśnie też od marki Gosh, było go tutaj sto mililitrów. Jeśli chodzi o sam płyn, rzeczywiście zmywało się nim w porządku, nie trzeba było trzeć nie wiadomo jak e, tym wacikiem, żeby zetrzeć i żeby zmyć makijaż. Ale dla mnie na przykład bardzo mnie piekły oczy po użyciu tego, więc któryś ze składników był tam taki, który no nie do końca mi siedział, ale sam w sobie rozmiarowo, żeby zabrać właśnie gdzieś w podróż i jeśli chodzi o skuteczność, to też naprawdę bardzo, bardzo fajny produkt. Ale osobiście uważam go za fajny produkt, ale sama nie wróciłabym do niego. W sensie mam e, lepsze płyny micelarne na swojej liście niż właśnie ten. Kolejna rzecz to taki olejek do kąpieli i tutaj miałam obawę, że będzie to tak tłuste, że jak będę się kąpała i będę miała gdzieś tam włosy chociaż na chwilę w wannie, to później te włosy będą tłuste, ale nic bardziej mylnego, tak się nie działo. Fajne było to, tylko trzeba sobie wypracować, ile go dodać, bo raz miałam <laughs> taką sytuację, że po prostu nalałam tego tyle, że słuchajcie, aż zrobiła mi się taka, wiecie, że aż krople wody się nie zatrzymywały na mojej skórze, bo była tak tłusta i w ogóle wanna była tak tłusta, że ledwo mogłam w niej e, w ogóle siedzieć, bo się ślizgałam na wszystkie <laughs> strony.
Także y, po tym doświadczeniu już wiedziałam, że wystarczy naprawdę kropla dwie i, i już było super. I naprawdę to jest bardzo fajny produkt z tego względu, że wychodzimy z tej kąpieli i już mamy nawilżone ciało. Nie musimy jeszcze balsamu i tak wiadomo, możemy, żeby mieć jeszcze większe nawilżenie, ale nawet jak em, nie wiem, nie macie czasu wieczorem albo po prostu ochoty, siły, energii, to wystarczy dodać sobie parę kropel tego i już jesteśmy e, nawilżone, więc naprawdę fajna, fajna rzecz. Krem do twarzy od marki Ivy Aya i naprawdę super sprawdzał mi się ten krem. Ja go używałam zarówno wieczorem, jak i rano pod makijaż i w obu przypadkach sprawdzał mi się serio fantastycznie. I jest mega lekki, co na początku było dla mnie dosyć zastanawiające, bo wydawało mi się, że bardzo szybko wysycha i po prostu go już nie ma. Ja przyznam szczerze, że wolę taką mieć większą warstwę nawilżenia, żeby to nawilżenie było widać i czuć. Tutaj tego nie było, ale to nie znaczy, że nie działało, bo działało naprawdę super. I właśnie szyb-, dzięki temu, że bardzo szybko się wchłaniało, to było świetną bazą pod e, makijaż, więc naprawdę bardzo polecam ten produkt. Super tusz do rzęs e, od marki Maybelline New York e, Sky High. Ja uwielbiam w wersji brązowej, nawet na moje rzęsy, które są niesforne, totalnie proste, to spoko mi się tym maluje i jestem z niego naprawdę bardzo zadowolona. To już jest moje któreś e, opakowanie, także e, polecam. I kolejna rzecz też jest rzeczą do makijażu i to jest rzecz, do której ja powróciłam po latach, ponieważ jest to podkład L'Oreal True Match. Wybaczcie, próbowałam to domyć, ale nie udało mi się. <laughs> Naprawdę się starałam, żeby nie pokazywać Wam tutaj takiego oblecha, ale mi nie wyszło. W każdym razie L'Oreal True Match to jest podkład, który ja kojarzę jeszcze, nie wiem, chyba z gimna-, nie z gimnazjum może nie, ale z liceum, czy może rok, dwa po liceum. I używałam tego e, podkładu, ale w pewnym momencie on mi się jakoś tak zaczął dziwnie zachowywać na buzi. Bardzo się ciastkował, niekorzystnie wyglądał, bardzo szybko się ścierał, w ogóle jakoś coś tam bardzo poszło nie tak. I wtedy przerzuciłam się na kremy B B i używałam e, naprzemiennie Resibo oraz e, Missha. I ostatnio tak mnie naszło, ponieważ widzę też w social mediach, że ten produkt przechodzi chyba jakieś e, drugie życie swoje. Więc tak mnie naszło, dobra, no może dam mu jedną, jeszcze jedną szansę. Mam dosyć takie średnie wspomnienia, ale może to odczarujemy. No i słuchajcie, to jest, nie wiem, to jest zupełnie inny produkt niż był kiedyś. Raz, że w ogóle super on się dopasowuje do e, koloru twarzy, nie robi nam efektu takiej maski, jest bardzo dużo odcieni do wyboru, a mało tego, że jest bardzo dużo odcieni, to jeszcze jest bardzo dużo różnych tonów danych odcieni, więc naprawdę każdy znajdzie coś dla siebie w, w tej palecie mm, dostępnych kolorów.
I po prostu uwielbiam ten podkład. I jak zużyłam go, stwierdziłam, dobra, kupię sobie Resibo, żeby już trochę może lżej było tej buzi i później znowu może sobie wrócę do L'Oreal. To słuchajcie, po dwóch użyciach kremu B B ja stwierdziłam, nie, kupuję z powrotem ten L'Oreal, bo, bo to nie jest to, bo, bo mi się nie podoba mój makijaż po prostu z tym kremem B B, więc jestem już właśnie w trakcie kolejnego opakowania i naprawdę jestem zadowolona niesamowicie z tego produktu. Jest kryjący przede wszystkim w ogóle przy tym, przy tych wszystkich y, wspaniałych rzeczach, o których mówię, on jest lekki, więc no naprawdę jestem sto procent zakochana i warto zawsze pa-, ym, polować na niego w czasie promek, bo bez promek uważam, że jest drogim produktem. Y, to znaczy może nie byłby drogim produktem, gdybyśmy nie wiedzieli o tym, ile może kosztować podczas promocji, <laughs> bo jeśli na promocji kosztuje trzydzieści sześć złotych na przykład, a w regularnej cenie kosztuje siedemdziesiąt, no to dla mnie te siedemdziesiąt to jest dużo, skoro wiem, że zaraz będzie kosztowało trzydzieści sześć. Więc, e, więc naprawdę bardzo, bardzo fajny produkt. No i to by było na tyle w tym filmie i bardzo Wam dziękuję za obejrzenie i widzimy się w kolejnych. Pa!